Can you tell me what does childhood look like today in the Gaza Strip?
Czy możesz powiedzieć, jak wygląda dziś dzieciństwo w Strefie Gazy?
Well, look, to be honest, this is kind of a challenging question to all of us.
Mówimy o dziesiątkach tysięcy dzieci, które stały się sierotami.
That we keep facing this question every now and then.
Straciły ojca, matkę lub oboje rodziców.
And the very short answer is we really, really do not know, because it's really, really difficult to describe.
Tysiące z nich według Ministerstwa Zdrowia Gazy straciło nogę, może rękę, a czasem obie kończyny. Wszystkie dzieci w wieku szkolnym w Gazie straciły 2 lata nauki.
Colleagues of mine that have been into the Gaza Strip and got out of there recently, because we continue to locate them, because it's really difficult to tell me things that are really difficult even to hear, let alone to understand.
Około 50% populacji dzieci potrzebuje wsparcia psychospołecznego. Co najmniej 4000 dzieci wymaga pilnej ewakuacji medycznej według Światowej Organizacji Zdrowia.
Over 20,000 of them were killed, children, and over 44,000 were injured along the 2 years.
Ponad 20 tysięcy dzieci zostało zabitych, a ponad 44 tysiące rannych w ciągu tych 2 lat.
And I do remember in one of her statements, Ms.
Catherine Russell, dyrektor wykonawczy UNICEF, mówiła w Radzie Bezpieczeństwa ONZ, że średnio 27 dzieci dziennie ginęło w Strefie Gazy, aż do zawieszenia broni.
Catherine Russell, the executive director of UNICEF, said when she was addressing the Security Council that on average in the Gaza Strip, 27 children are killed every day.
Jednak nawet po zawieszeniu broni raporty mówią o ponad 80 dzieciach zabitych od 11 października, kiedy rozpoczęło się zawieszenie broni, do końca grudnia 2025 roku.
Now, that is until the ceasefire started. But even after the ceasefire, the reports say that more than 80 children were killed since October 10, which marks the start of the ceasefire.
Dzieci żyją w ogromnym stresie i potrzebują wszelkiego możliwego wsparcia.
So it's really difficult for the children.
To follow up on that, do children in Gaza have enough food to eat on daily basis?
Czy dzieci w Gazie mają wystarczająco jedzenia na co dzień?
Well, look, this is, I mean, it's becoming slightly better. We have to say that since the beginning of the war, more aid is being allowed into Gaza, but it's still far below what is needed.
Sytuacja z jedzeniem trochę się poprawia. Od początku wojny więcej pomocy jest wpuszczane do Gazy, ale nadal jest to bardzo niewystarczające. Raport IPC ogłosił głód w Gazie w sierpniu 2025 roku.
And to support that with figures, I say we all remember that the IPC declared famine in the Gaza City in August this year.
W najnowszym raporcie stwierdzono, że 77% populacji Strefy Gazy doświadcza wysokiego poziomu niedożywienia, w tym 101 tysięcy dzieci w wieku od 6 do 59 miesięcy, które będą cierpieć na ostre niedożywienie w nadchodzącym roku.
And only days ago, the IPC report, the most recent, was issued. And in that report, it said that 77% of the population in the Gaza Strip are still facing high levels of acute food insecurity, and that includes 101,000 children aged from 6 to 59 months, which are also projected to suffer from acute malnutrition through the coming year.
Specjaliści do spraw zdrowia publicznego i żywienia twierdzą, że leczenie niedożywienia wymaga dwóch rzeczy: 6-8 tygodni terapii i dostępności właściwego leczenia. Sama jedna z tych dwóch spraw nie wystarczy. Sytuacja trochę się poprawia, ale nadal jest daleko od potrzeb. Według danych Ministerstwa Zdrowia Gazy 165 dzieci zmarło z powodu niedożywienia.
And needless to say that, I mean, those who are specialized in public health and nutrition, they know to treat malnutrition, you need. Now, if you look at it from the weather point of view, for instance, drop in the temperatures, extremely cold here in this area of the region, especially in the Gaza Strip.
Patrząc również na sprawy związane z pogodą, spadek temperatury jest ekstremalnie dotkliwy w tym regionie, szczególnie w Strefie Gazy.
And you can easily see that the respiratory system
Choroby układu oddechowego łatwo się rozprzestrzeniają.
Dzieci cierpią bardzo, podobnie jak dorośli, ale jako UNICEF koncentrujemy się przede wszystkim na pomocy dzieciom.
Diseases are spreading out. Diarrhea is there. Children are indeed suffering, not only children, but adults.
Oprócz chorób związanych z pogodą dochodzą choroby wynikające z niedożywienia i jego długotrwałych skutków.
But because we're UNICEF and we try to focus more on the children, needless to say, our attention goes first and foremost to them.
Wspomniałem też, że ponad 44 tysiące dzieci zostało rannych, z czego około 4 tysięcy wymaga pilnej opieki medycznej według Światowej Organizacji Zdrowia.
So there are diseases that have to do with the weather condition. In addition, of course, to the diseases resulting from the malnutrition and the long-term effect of the malnutrition.
Pamiętam chłopca o imieniu Islam, 11 lat, chorego na raka.
We also have to go back to the big number of injuries among children, and I mentioned over 44,000, some of them, and I actually mentioned according to WHO, 4,000 or something need medical care.
Podjęto 6 prób, by wydostać go z Gazy na leczenie. Wszystkie nie powiodły się i Islam zmarł. Wiele dzieci potrzebuje wyjazdu na leczenie. Dlaczego aż tak wiele?
I do remember a child called Islam, 11 years old.
Z 36 szpitali w Gazie jedynie 18 działa i to częściowo.
He had cancer, and there was one attempt after the other, actually 6 attempts to get him out of Gaza for treatment.
Świadczą one opiekę medyczną bliższej standardowej przychodni niż prawdziwego szpitala. Pozostałe szpitale są zniszczone.
They all failed, and Islam passed away.
Liczba dzieci wymagających leczenia i ewakuacji medycznej stale rośnie.
So there are children that need to get out of Gaza for treatment.
Ogólnie ponad 15 500 cywili potrzebuje pilnej ewakuacji, z czego 4000 to dzieci.
Why is this big number there? Because out of the 36 hospitals in the Gaza Strip, only 18 are functional.
I see. And it's connected also to shelters.
Rozumiem. To też wiąże się z kwestią warunków zamieszkania.
So we all know that Gaza Strip is almost completely destroyed.
Wiemy wszyscy, że strefa Gazy jest prawie całkowicie zniszczona.
So what is life like in tents, makeshift shelters, or damaged homes?
Jak wygląda życie w prowizorycznych schronieniach lub uszkodzonych domach?
You told us about the weather conditions, that this is a problem.
Mówiłeś o problemach związanych z pogodą. Czy prowizoryczne schronienia są wystarczające?
So are the makeshift shelters enough?
Absolutely not. Absolutely not. I mean, we've been trying.
Absolutnie. Staramy się działać, ale z jednej strony trzeba sprawiedliwie przyznać, że pomoc humanitarna do strefy Gazy się zwiększyła, ale nie w każdym wymiarze.
Again, for professionalism and fairness, the aid that is allowed into the Gaza Strip, not all of it. Some of the aid has increased.
Część pomocy się zwiększyła, niektóre namioty są dostarczane, ale to wciąż daleko od potrzeb.
This we know and we've noticed, and some tents are allowed in, and other, of course, other kinds of.
Pamiętajmy, że z 2,5 miliona mieszkańców Gazy 1 900 000 zostało przesiedlonych i ogromna większość z nich straciła domy.
But this is again far from being enough. You have to remember that 1.9 million people in the Gaza Strip, and the population of the Gaza Strip is 2.3 million.
Skala zniszczeń przekracza wyobrażenie. Marzeniem mieszkańców strefy Gazy jest jedynie namiot, który teoretycznie ochroniłby ich przed skutkami pogodowymi.
1.9 were displaced. They lost most of them, they lost their homes. The percentage of the destruction in Gaza is beyond the imagination.
Jednak raporty z Gazy pokazują, że namiot nie chroni przed deszczem czy zimnem.
So their dream becomes about having a tent that would keep them away from the weather condition, at least theoretically speaking.
Widzimy, że woda wdziera się do środka, a ludzie często nie wiedzą, co z tym zrobić. Rozdaliśmy setki tysięcy koców i dziesiątki tysięcy namiotów wraz z naszymi partnerami humanitarnymi, ale to nadal za mało.
But the reports that are coming from Gaza are saying that, you know, a tent can only hold
Namiot nie ochroni przed deszczem, bez względu na jego wielkość czy jakość.
the rain or the cold.
Potrzebne są prefabrykaty, kontenery mieszkalne, przyczepy, o których już dyskutowano.
And we've seen reports and talked on the TV that, you know, water is actually inside the tents, and people don't really know where to go and what to do.
To przynajmniej trochę pomogłoby mieszkańcom Gazy przetrwać skutki tej brutalnej wojny, która pozostawiła prawie całą strefę Gazy zniszczoną lub uszkodzoną.
We distributed hundreds of thousands of blankets, tens of thousands of tents, together with
And also, we've spoken about education, but what's the timeline?
Rozmawialiśmy też o edukacji. Jaki jest harmonogram?
What's the next phase?
Co dalej z dziećmi, które prawie przez 2 lata nie chodziły do szkoły?
What happens to children who not attend school for 2 years almost, you said.
Yeah, well, this is a
To ogromne wyzwanie, które chciałbym skierować do społeczności międzynarodowej, która pragnie stabilności i pokoju.
very big question that I would like to take it to the international community that is seeking peace and stability in the whole world. You cannot think of stability if you don't have educated children.
Stabilność nie istnieje bez wykształconych dzieci.
Like I said, 638,000 children are in the age of school.
638 tysięcy dzieci w wieku szkolnym straciło 2 lata nauki.
They lost all of them, lost 2 years of education.
Przygotowujemy kampanię edukacyjną, która obejmie około 45% z nich, ucząc podstaw matematyki, języka arabskiego, angielskiego i trochę nauk ścisłych.
We are gearing up for a campaign that would target only probably 45% of them to teach them the basics, mathematics, Arabic language, English language, and a bit of science.
Organizujemy duże namioty jako tymczasowe sale lekcyjne i zapraszamy dzieci, korzystając z dostępnych nauczycieli w Gazie.
And what do we do? Bring in the big, big tents that we call the temporary learning spaces, and we call the students to come and attend using teacher.
Potrzebujemy jednak znacznej ilości materiałów edukacyjnych, a ich wprowadzenie do Strefy Gazy jest trudne, jeśli mam być szczery.
Do you have this feeling that maybe is the world beginning to get used to it and this tragedy, and do you feel a little forgotten by most of the people?
Czy masz poczucie, że świat zaczyna się przyzwyczajać do tej tragedii? Czy czujesz, że Gaza jest trochę zapomniana przez większość ludzi?
That's a very deep question, to be honest.
To bardzo trudne pytanie.
Look, the world has a lot of crises in Sudan, Ukraine, Gaza.
Świat zmaga się z wieloma kryzysami. W Sudanie, Ukrainie, Gazie.
We do feel, for instance, that we feel a drop in the requests for media interviews.
Odczuwamy spadek zainteresowania mediów. Być może jest to zmęczenie tematem, zwłaszcza po zawieszeniu broni.
Maybe there is a media fatigue concerning what's happening in Gaza, especially after the
Jednak świat nigdy nie powinien przyzwyczajać się do cierpienia dzieci.
ceasefire.
W Gazie, Sudanie, Ukrainie czy gdziekolwiek indziej.
However, the world should never, ever get used to children going through some difficulties, whether in Gaza or Sudan or Ukraine or anywhere in the world.
To jest nie do przyjęcia. Nigdy nie powinno być do przyjęcia. Dzieci nie powinny płacić za błędy dorosłych, a niestety tak się dzieje za każdym razem podczas kryzysu czy konfliktu.
This is not acceptable. Should accepted, should never, ever be acceptable. Children should not pay the price for adults' mistakes.
Dzieci i cywile płacą wówczas najwyższą cenę za wojnę, której nie rozpoczęły i której nie mogą sami zakończyć.
And unfortunately, this is what happens every time.
If you could ask them from the stories that you are hearing, like the one wish, if they chose for this time of year, for holidays, for New Year's.
A jakie jest twoim zdaniem największe marzenie mieszkańców Strefy Gazy?
You know, look, I mean, you talk to them, their wishes are become so modest.
Kiedy z nimi rozmawiam, widzę, że ich życzenia stały się bardzo skromne.
It's not like I want to become a doctor, I want to become an astronaut, or they simply are wishing to have a home.
Nie chodzi o to, że dzieci chcą zostać lekarzem czy astronautą. Chcą po prostu mieć dom i aby nikt z ich rodziny już nie zginął.
And they wish that they don't lose any of their family members.
To tak podstawowe sprawy w Strefie Gazy.
It's as simple as that in Gaza Strip.
Marzenia o przyszłości są wciąż odległe.
Talking about what would you like to be in the future is still behind us.
Przed nimi jeszcze dużo pracy, by dzieci mogły mówić o tym, kim chciałyby zostać – lekarzem, inżynierem czy prawnikiem.
We still have a long way to get there for children to think about wishing or dreaming of becoming a doctor or an engineer or a lawyer or what have you.
Wszystko zależy teraz od wsparcia, jakie otrzymujemy od UNICEF-u i innych agencji humanitarnych, od społeczności międzynarodowej.
There is a lot of work ahead of us waiting in the Gaza Strip, and it all depends on the support we get, whether in UNICEF or other humanitarian agencies from the international community.
Jeśli nie udało się powstrzymać wojny przez te brutalne 2 lata, przynajmniej mamy nadzieję na to, że nadal hojnie będzie wspierana pomoc humanitarna przez wzgląd na dobro dzieci w Strefie Gazy i regionie.
So if you fail to stop the war over these two brutal years, at the very least, we're expecting that you would really be
Że nadal hojnie będzie wspierana pomoc humanitarna przez wzgląd na dobro dzieci w Strefie Gazy i regionie.
continue being generous in supporting the humanitarian response in the Gaza Strip for the sake of the children in the Gaza Strip, but of course as well for the sake of children in the region as a consequence.